Siema widzowie. Dzisiaj, jak to nazywa? Dzisiaj miałem do odebrania, patrzcie. O, grałem w jakiegoś powalonego tajkuna i patrzcie, ile było do odebrania cashu. Nie kupiłem za Robuxy, bo zaraz wam pokażę, ile mam obecnie na stanie Robuxów. A. Nie pokażę. Chwila, może tutaj pokażę. Would you like to buy, gdzie to jest to? Dobra, olać to. Dzisiaj would you, would you like to buy czterysta Robuxów? Czy chcę kupić czterysta Robuxów? W takim razie zostałoby mi trzysta dziewięćdziesiąt, bo to kosztuje dziesięć, a więc zostaje trzysta dziewięćdziesiąt cztery, mam tylko cztery Robuxy. No więc lecimy, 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 lecimy. Ile już zarobiłem? To szesnaście, bidnie. Ja nie wiem, jak to działa, jak mi wyt... Możecie mi wytłumaczyć, jak to działa. To zabawa kolorami jest? Co to jest? LOL. jeden zero donate. Have fun? Nie wiem, ale kupuję te drzwi. Hop, hop. Chyba ja właśnie skończę tego tajkuna na tym bugu. Nie, muszę kupić szybko Extreme Dopera. Klik, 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 klik. No to tak działa? Serio? Popsuł ten dziad. Ale chmurka fajna jest. Ta deska to już mówiłem, do niczego jest ta deska. No, nie ma deski. No, czapkę weźmiemy. Okulary mi ścięło. Czy mogę go złapać? Nie. Open Special Crate. Nie stać mnie na specjalne crate'y. A mogę tego? Nie, bo to pewnie jakiś dla kurde robuxowców. Scam. Gra jest scam, ale szczerze nie chce mi się zmieniać. Dzisiaj w ogóle po, pod koniec odcinka wstawię, jak to nazywa? Wstawię losowanie z poprzedniego odcinka. Aha, już mnie nie stać, zobaczymy, ile mam kasy na samym dole. W poprzednim odcinku był, było losowanie na Dark Matter Hellisha. Ale...
No i, zobaczy... no i zobaczymy, kto je wygrał. Nie wiem, najwyżej jak nie zobaczycie, to ja jeszcze, to ja coś inne, to ja inaczej to zrobię. Okej, już będziemy potem wlatywać. O P, chociaż ja wlecę. Dobra, idę się do kogoś włamać, zawalić mu kasę. Trzyma chłopie, dawaj hajs. Ty mogę okraść. Okej, to cię rozklepię teraz, rozklepię cię, rozklepię cię, chłopie. Rozklepany essa. Uciekamy teraz na mojej prestiżowej chmurce, do chłopa lecimy. Jaki ma... Ale potwór! O, wiem, tak, tak zajdę. O, dobrze wiedzieć, że tak się zajdę na samym dole. Ile chłop ma kasy? Dobrze, zawalimy mu troszkę. O! Nie wiem, jak, nie wiem, czy jest tu taka jakaś muzyka, ale ja mam pięćdziesiąt trzy miliony złotych. Dobra, teraz to teraz zwalamy tutaj. Trzeba uciekać, bo chłop mnie jeszcze się obrazi i zabije. Ojoj. Mogę jeszcze mu trochę za zabrać? Nie. A że pięćdziesiąt trzy miliony? Ta gra jest essa. Lecimy. Czy jest tutaj coś fajnego? Pistoleciki, pistoleciki. Pryskają sobie, zobaczymy, czy jakikolwiek działa. Pewnie ten nie działa. Jak to gra, to jest do niczego. Ej! To ładnie zrobione, patrzcie tutaj. Patrzcie tutaj, o, widzicie? O, trzeba zamknąć aplikację. Teraz sobie piątkę weźmiemy, tam piątka to słaba. Szóstkę. To jest słaba. Najlepsza jest czwórka zrobiona, która to była czwórka. Ja nie wiem, właśnie to mam, ale ta czwórka jest super.
Ja się nie zdziwię, jeżeli to będzie miało z milion pięter. Ale potwory. Jedziemy... Jedziemy motorem, co nie działa, na którym musimy skakać. A nie, musimy zobaczyć, jak jadę. O, i spadłem. A głowa mi się trzęsie, patrzcie. Ten chłop już takie przedmioty zakupił? To, który to jest? Zielony. A, okej, fajna cena. Nie no, ile ja mam jeszcze włazić? Że on już takie maszyny zakupił? A to jeden. Lecimy do mojego. Cyk, cyk, cyk. Zobaczymy, czy mi coś zniknie. O, nic się nie ruszyło. No to fajnie, to teraz będziemy jeździć na moim super motorku. Potem kupimy stopery, żeby cokolwiek zarabiać. I może być na równi z tym chłopkiem. A to działają? A, działają. A ja myślałem, że ta gra to jednak jest do niczego. Dobra, jedziemy dalej. Ile mi już kasy było? Ile to? Czekajcie, ile miałem wtedy? Dobra, nie pamiętam ile. A, to, to jest to samo. E, do minus jest, Afriko, to biorę. Bo dwa minusy to podobno teraz wszyscy się klepią. Ja nie wiem, czy one są aż takie fajne. Mi się nie podobają, tak powiem. Bidny się robię, trzeba iść zaraz do domu, zawalić trochę kasy. Teraz mam chmurkę, chce ktoś się na niej kimnąć, to mogę dać pożyczyć. Nuklearny jakiś, nieźle. Mi się wydaje, że ten chłop tego nie miał. <coughs> Sorry. Jedziemy na mym potworze.
Ale speed. Vulcan jakiś to jest dobry. Nieźle. Ale scam. Zmarnowałem tyle kasy, chociaż nie wiem ile to, bo tyle chłopowi zawaliłem, że jestem milionerem. Też mam nuklearne jakieś znowu dropery. Dobra, odczep się ode mnie, chłopie, popsuty, popsuty człowieku, ty jeden. Jesteś, jesteś nienormalny, idź sobie. Spadaj, no. No i dziad mnie zabił, super. No i fajnie, ale chamsko. Nie ruszę się, rozczepię cię, bo jestem zdenerw- zdenerwowany. Ja zabiłem tego z, z paręnaście milionów. Chodź tu, ty niebieski. Jakiś głupi Dominik mnie zabił. Znaczy nie mówię, że imiona Dominik są głupie, tylko że ten człowiek jest głupi, bo mi żyć nie daje. Ja go nawet nie dotykałem. Ale super, i teraz się wspinamy, dobrze. trzysta lat później. O, odbiorę sobie ile? Nic. A. Ile? Paręnaście milionów może. Już. Tylko ten pistolet jest spoko. E, pasuje do mojego awataru. Opi ocencie, czy lepszy jest o, z tą maseczką, czy bez tej maski. Mi się wydaje, że bez, ale to zależy od was. Jeżeli napiszecie, to wyszukam jakąś za Robuxy i zakupię. No ale fajnie. Op. pięćset dziesiątą podłogę. Jaki? Jesteśmy na piętrze. O ty.
Teraz zgasimy sobie go, bo zaraz całe naboje wypije, ja tak szczerze. Hop, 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 szybko kupujemy. Kupiliśmy ten konweyor, czy cokolwiek to jest, nie wiem czemu to tak się dziwnie nazywa, bo to jest może jakoś. Hop, hop. Te dopiero blisko niego, fajnie. Dobra, idziemy mu zawalić trochę kasy. Jedziemy! Ile? Około znowu paręnaście mi... Ile on już ma? Ale chłop. Idziemy ukraść hajsik. Bidnie. Daj więcej. Maszynko, daj więcej. Daj mi kasę, daj mi kasę, bo bez kasy żyć się nie da. W masce nikt się nie dowie, jaki jest naprawdę mój skin, nikt nie pozna mojej twarzy. Oj, zwalanko. Tego chłopa można, można się wkradać, zawalać mu kasę. Ale to strasznie długo się, jak to nazywa, wraca. No i super. Szczerze nie ma szans, żeby mnie dogonił, chyba że on ma ten flying carpet, który <coughs> się łatwo steruje. No jak tak, to muszę mu zawalić. No zresztą kasę mu już zabrałem z dwadzieścia milionów. Ile? Idźmy na górę, bo tak będzie na pewno szybciej niż schodami. Jak to śmiesznie wygląda, lol.
Jak nie, to najwyżej zrobię jakieś cięcie, spróbuję zrobić i... Na awku postoję, ale coś raczej w to nie wierzę, żeby mi się udało. Kupuję na pewno Extreme Dropery jakieś tam, nie wiem, o co chodzi. Sorry za te dźwięki w tle, jakby co. Opa. No nie! Ile się kasy zmarnuje? Ile kasy poszło w plecy? Ile kasy jestem w plecy? Nie. Szyb, szybko jedziemy, no. Nie, ile kasy się zmarnowało. Super, no jestem tyle w plecy. Ledwo mnie na cokolwiek szczerze stać. No i na ścianę mi nawet nie stać, super. Mało. Czy będziemy lecieć z jakąś prędkością? Ta chmurka ma moc. Postawiam, że ledwo co coś kupię. Aha, fajne ceny mam, naprawdę. Bardzo się cieszę z tych wielkich cen. A kupię na szczęście upgrade. No, upgrade ściany mnie stać, nie jestem jeszcze tak biedny. Idę okraść tego chłopa. Lub podokuczać innym. O, na pewno okradnę jeszcze tego, coś może wpadnie do kieszeni. Obstawiam, że nic, ale i tak okradnę. Serio nie mogę mu nic ukraść? Za co? Za co dodałam? Przynajmniej zebrałam. Ile to już będzie? Bidnie. Dobra. Jeżeli się to za zapisuje, to w następnym odcinku skończymy grać. A jak... Sorry za hałasy. Następny, w następnym odcinku skończymy te, ten tajkun. Ja się z wami pożegnam, machając mieczem. Siema widzowie, cześć i do widzenia, żegnam was. Eleczko i pa.